Po tym jak dochodzi do próby unicestwienia Marszu Niepodległości, wejście do lokalu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, zablokowanie serwerów, jak czytałem gdzieś w prasie, że prokuratura zablokowała serwery Marszu Niepodległości. Wszystko to przez jakieś wydarzenia, których nikt do końca nie wie jakie, kiedy i dlaczego 6 lat temu, które się odbyły. Wejście o 6 rano policji do domu pana Roberta Bąkiewicza, do domu asystenta pana Bosaka. To są przecież rzeczy, które są godne Białorusi i Rosji, nie Polski.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj profesor Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie profesorze, witam.
Dzień dobry, kłaniam się państwu. Trochę chory, dlatego przepraszam za głos, ale dobrze będzie.
To przy okazji już dużo zdrowia życzę, panie profesorze. Ile pan przelał na konto Prawa i Sprawiedliwości w ramach tej partyjnej składki polityków PiSu, ale też sympatyków?
1000 i zaraz przeleję 1000, dlatego że traktuję to jako 1000 za sierpień i teraz będzie 1000 za wrzesień. Każdego miesiąca 1000.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby europosłowie więcej płacili, stać ich na to. Tak pan powiedział Super Expressowi. To ile mają płacić europosłowie zamiast tych 5 tysięcy, bo oni mają taką stawkę?
Nie. Powiedziałem dziennikarzowi, stąd manipulacja, który mnie zapytał, czy powinni płacić więcej. Ja powiedziałem, że nie wtrącałbym się co do zaleceń szefostwa klubu. Minimum 5000, to znaczy, że jest minimum 5000, ale można i więcej. Jeśli kogoś stać na więcej, to może wpłacić więcej. Pewnie europosłów niektórych można stać na więcej. Więc ja absolutnie nie mówię, że mają wpłacać więcej. Jak kogoś stać, może wpłacić. To jest minimum 5000, tak jak my mamy minimum 1000 zł. Niewykluczone, że w kolejnych miesiącach ja zwiększę stawkę z ponad 1000, na przykład do 1500 czy 2000.
A jak, panie profesorze, rodzina, małżonka przyjęła tę informację, że 1000 złotych mniej co miesiąc w nowym budżecie będzie, bez problemu?
Panie redaktorze, posłowie rzeczywiście nie zarabiają tyle, co europosłowie. Zarabiają co najmniej 4 razy mniej.
Około 12 na rękę, tak? Około 12 na rękę, tak?
Co najmniej 4 razy mniej. Niemniej jednak 1000 złotych to nie jest wydatek, na który nie stać posła w sytuacji, w której ratuje się funkcjonowanie partii, która została po prostu oszukana przez Państwową Komisję Wyborczą. To jest obowiązek. To nie jest coś ponad siły posła. Tak samo jak to nie jest nic ponad siły europosła.
Panie profesorze, rządzący, no z tego co słychać, raczej nie uznają stanowiska Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych tam, gdzie planujecie złożyć odwołanie od tej decyzji Państwowej Komisji Wyborczej. To co Prawo i Sprawiedliwość zrobi, jeżeli no, albo sama Izba Kontroli Nadzwyczajnej nie uzna waszego odwołania, albo to odwołanie nie będzie z kolei uznane przez ministra finansów?
Europejski Trybunał Praw Człowieka. Gdzie jeszcze będziecie uderzali, że tak kolokwialnie powiem?
No, jak Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego nie uznałaby naszego odwołania, no to rzeczywiście sytuacja się bardzo komplikuje i wtedy rzeczywiście trzeba będzie składek większych. Natomiast jeśli Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego uzna nasze odwołanie, a ja jestem przekonany, że tak może być, bo ono jest zgodne z prawem i stoi na przepisach prawa, no to wtedy guzik nas obchodzi, czy rządzący uznają sędziów w Polsce, czy nie. Mogą nie uznawać sobie nawet tych 3,5 tysiąca sędziów w Polsce, zresztą to robią niektórzy, a my będziemy pociągać do odpowiedzialności wszystkich tych, którzy będą łamać przepisy prawa.
Mhm.
Prędzej czy później to nastąpi. Damy sobie radę. Najpierw czekamy na rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego.
No ale minister finansów albo kliknie i zrobi ten przelew, albo nie. I to on będzie mógł powiedział, guzik mnie obchodzi, co myślą politycy Prawa i Sprawiedliwości.
No, przez chwilę można tak mówić, nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast jeśli Sąd Najwyższy wydałby wyrok, orzeczenie korzystne dla nas, to minister finansów nie ma wyjścia, tylko musi przelać te środki, a jeśli tego nie zrobi, to będzie popełniał przestępstwo niedopełnienia swoich obowiązków i na pewno będzie za to w przyszłości pociągnięty do odpowiedzialności, ale nie przesądzajmy faktów, bo jeszcze nie wiemy, co zrobi Sąd Najwyższy i co zrobi minister finansów.
Mhm. Jasne. Panie profesorze, to zacytuję teraz ministra Marcina Mastalerka, no, najbliższego chyba doradcę prezydenta Rzeczypospolitej, który tak mówił Polsatowi News. Dlaczego miałbym wpłacać na Prawo i Sprawiedliwość? Przez te ostatnie lata dostali gigantyczne pieniądze z budżetu państwa, powinni mieć zaoszczędzone minimum 100 milionów złotych na koncie. Mogę zapytać więc, gdzie macie te pieniądze? Tak mówi Marcin Mastalerek. No to ja przekażę to pytanie, panie profesorze, gdzie macie te pieniądze?
Nie wiem, trzeba zapytać pana skarbnika naszego ugrupowania, pana Henryka Kowalczyka oraz pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, bo ja przecież nie mam dostępu do konta i nie wiem, ile jest na koncie.
Henryk Kowalczyk.
Konto poza tym jest zablokowane, dopóki
Ale ma rację Mastalerek? Ma rację Mastalerek, zwracając uwagę na to, że potężne pieniądze dostawaliście, powinniście się na chudsze czasy przygotować?
konto jest zablokowane. Otóż pan Mastalerek pracuje dzisiaj w kancelarii prezydenta, który został wybrany właśnie dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość swoje finanse przeznaczało na to, żeby promować, między innymi na to, żeby promować swojego kandydata dwukrotnie w wyborach przez ten czas, o którym mówi pan Mastalerek. Więc pan Mastalerek, gdyby chciał odrobinę refleksji sobie zadać, to by takich głupot nie opowiadał.
Głupoty, tak? Tak te słowa pan profesor nazywa. Panie profesorze, a na Marsz Niepodległości, czy pan się tegoroczny wybiera?
Bo głupotą nazywam, żebym mógł doprecyzować, panie redaktorze, bo głupotą nazywam publiczne zadawanie tego rodzaju pytań. Po pierwsze, ani ja, ani Mastalerek nie wiemy, ile jest na koncie Prawa i Sprawiedliwości. O to trzeba pytać pana Henryka Kowalczyka i pana prezesa Kaczyńskiego, a konto jest zablokowane. A po drugie, jeszcze raz powtarzam, przez te wszystkie lata Prawo i Sprawiedliwość przeprowadziło mnóstwo zwycięskich kampanii wyborczych, w tym także dwie zwycięskie kampanie wyborcze na prezydenta, dzięki którym pan Marcin Mastalerek dzisiaj może pracować w kancelarii prezydenta. Więc więcej refleksji.
Panie profesorze, wybiera się pan na Marsz Niepodległości 11 listopada w tym roku?
Oczywiście wydaje mi się, że dzisiaj w tym roku będzie rekordowy Marsz Niepodległości po tym, co się stało wczoraj, po tym jak dochodzi do próby unicestwienia Marszu Niepodległości, wejście do lokalu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, zablokowanie serwerów, jak czytałem gdzieś w prasie, że prokuratura zablokowała serwery Marszu Niepodległości. Wszystko to przez jakieś wydarzenia, których nikt do końca nie wie jakie, kiedy i dlaczego 6 lat temu, które się odbyły. Wejście o 6 rano policji do domu pana Roberta Bąkiewicza, do domu asystenta pana Bosaka. To są przecież rzeczy, które są godne Białorusi i Rosji, nie Polski. Myślę, że dlatego właśnie ostatnie sondaże pokazują, że jest coraz mniejszy dystans między Platformą a PiS-em. I tak będzie, dlatego że Polacy chcą wolnej Polski, normalnej, a nie Polski policyjnych komunistów.
Panie profesorze, nie ma pan wrażenia, że no, gdzieś wchodzicie w buty Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, ogłaszając już no, z dziesiąty co najmniej koniec demokracji, od kiedy straciliście władzę, tak jak i Platforma, Koalicja Obywatelska regularnie mówiły o końcu demokracji, o białoruskich standardach, że też nadużywacie tych najpotężniejszych określeń i szybko się wyborcom znudzą?
Czy pan redaktor pamięta kiedykolwiek, by jakakolwiek agencja, instytucja, organ państwa, służba państwa pod naszymi rządami weszła do jakiegokolwiek posła Prawa i Sprawiedliwości, przepraszam, Platformy Obywatelskiej bez stawiania mu zarzutów, bez przedstawiania mu zarzutów, bez zatrzymywania go? Przecież to są rzeczy, które są godne naprawdę standardów białoruskich. Wczoraj do Bąkiewicza, do Roberta Bąkiewicza weszła policja.
Ale to nie jest poseł.
Słucham?
No, posłem nie jest Bąkiewicz.
Tak, ale wczoraj, ale do kogokolwiek, no ja już o posłach mówię jako tych już, że tak powiem, bardziej znanych, ale wczoraj służba weszła do Roberta Bąkiewicza bez czegokolwiek, jakiegokolwiek cienia zarzutu, podejrzenia, oskarżenia, wcześniejszego wezwania, po prostu robiąc hucpę i przez cały dzień tłukąc w faktach TVN, że kolejni do rozliczenia, a ja czytam później na mediach społecznościowych o jakiejś bandzie Bąkiewicza. To są rzeczy, które są godne Rosji i Białorusinów, znaczy Białorusi i Łukaszenki, no nie Białorusinów, przecież my Białorusinów bardzo szanujemy. Natomiast ja nie przypominam sobie, pan redaktor mi też nie przypomni, żeby służby pod naszymi rządami robiły tego rodzaju rzeczy. Tak po prostu nie było.
Panie profesorze, to teraz czasy waszych rządów. Chciałem zapytać się o inne rzeczy, których no, mieli się dopuszczać urzędnicy państwowi, nie służby. Mam na myśli Michała K. przede wszystkim, który teraz przebywa w londyńskim areszcie. Dawno temu, no to 3 dekady temu w zasadzie było takie hasło liberałowie, aferałowie. Czy, panie profesorze, od was też te afery się nie mogą odkleić za bardzo? No, Michał K. w londyńskim areszcie, właśnie twórca Retisbet, współpracujący z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych.
Też ścigany przez policję póki co. Nie jest za dużo tych afer, panie profesorze, i no, wątpliwości wokół działania kolejnych urzędników czy polityków zarządów Prawa i Sprawiedliwości.
Wie pan, jak się robi 300 miliardów złotych długu w budżecie państwa, to trzeba zrobić coś, co przykryje coś, co jest gigantycznym nieporozumieniem. W życiu w Polsce nie było takiej dziury budżetowej, jak teraz w tym budżecie planowanym przez Platformę, więc trzeba uruchomić armaty, żeby przykryć dziurę budżetową w wysokości blisko 300 miliardów złotych. Czegoś takiego w życiu nie było. Nie wiem, o co chodzi w aferze, tak zwanej aferze z panem Michałem Kuczmierowskim.
A jest pan pewny uczciwości Michała K?
Jestem przekonany, że pan Michał Kuczmierowski będzie w stanie wyjaśnić te sprawy, chociaż ja za nikogo głowy sobie nie dam uciąć. Jest zupełnie jasne, że na aparat państwowy składa się mnóstwo ludzi. Przypomnę tylko, że na czele zespołu do spraw rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości stoi dziś człowiek, poseł Koalicji Obywatelskiej, na którym ciążą zarzuty przywłaszczenia 72 milionów złotych i prania brudnych pieniędzy w wysokości, zdaje się, 5 milionów złotych, któremu prokuratura chciała te zarzuty jeszcze okazać, bo miał je postawione 3 lata temu, czy 2 lata temu. Jest pod zarzutami, unikał przez 3 lata prokuratury, dalej unika poddania się czynnościom prokuratorskim, a nazywa się Roman Giertych, więc najpierw niech się biją swoje piersi, a później rozliczają innych. Ale nie ma nikogo bezkarnego, jeśli wobec kogokolwiek są zarzuty. Dobrze, żeby ja wyjaśnił. Mam nadzieję i ufam, że pan Michał Kuczmierowski te zarzuty wyjaśni.
A samo to, że był poza granicami kraju, że teraz nie chciał do kraju wrócić, to te podejrzenia potęguje, panie profesorze?
Myślę, że gdyby był w kraju, byłoby lepiej, to było zupełnie, zupełnie inaczej, byłoby mniej, że tak powiem, tego rodzaju narracji. Natomiast wydaje się, że niektórzy po prostu przestają wierzyć w sprawiedliwość w Polsce i mają ku temu poważne powody. Dość spojrzeć na księdza Michała Olszewskiego, na panie urzędniczki, które są bezprawnie przetrzymywane w więzieniu i nieludzko traktowane. Dość spojrzeć na tak zwaną aferę Funduszu Sprawiedliwości, na gang Olsena, który próbował zatrzymać posła Romanowskiego, któremu przysługuje immunitet międzynarodowy i wiele, wiele innych tego typu rzeczy. I na ostatnie wejście do pana Roberta Bąkiewicza. No w takiej sytuacji rzeczywiście można stracić zaufanie do sprawiedliwości w tym kraju i być może niektórzy się tego boją. No ja się nie boję.
Panie profesorze, Przystań Polska, tak miała się nazywać impreza organizowana przez Prawo i Sprawiedliwość. To miała być taka odpowiedź na Kampus Polska Rafała Trzaskowskiego, który no, chyba jest sukcesem, jakby nie patrzeć od paru lat, bo szeroko na pewno komentowane są aktywności podejmowane na tym wydarzeniu. Dlaczego się wycofaliście z tego pomysłu? Nie macie, nie wiecie, jak do młodych ludzi podejść, jak ich do polityki, do PiSu przyciągnąć?
Zapewniam pana redaktora, że gdyby nie wydarzenia ostatnich dni, to ta przystań Polska odbyłaby się i odbiłaby się jeszcze większym echem.
I pieniądze?
Natomiast w sytuacji, kiedy mamy zablokowane konto z uwagi na takie, a nie inne rozstrzygnięcie Państwowej Komisji Wyborczej niezgodne z prawem, w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z atakiem na Marsz Niepodległości, na Roberta Bąkiewicza, w sytuacji wejścia służb o 6 rano do człowieka kompletnie bez podejrzeń i bez zarzutów, trzeba uruchomić inne działania, jak chociażby to, które zapowiedziano jest na sobotę przyszłego tygodnia, czyli na 14, zdaje się, września, wielka manifestacja pod Ministerstwem Sprawiedliwości.
Chodzi o pieniądze po prostu?
Nad tym się będziemy skupiać, a przystań Polska odbędzie się w późniejszym terminie.
Ale w tym roku się...
Jeśli dobrze słyszałem, bo zdaje się, że o to pan pytał.
Ale w tym roku się odbędzie?
Tego nie wiem, panie redaktorze, bo nie ja to organizuję. Natomiast jestem przekonany, że jeżeli cokolwiek zagraża Przystań Polska i będzie to przesunięte, to właśnie ze względu na te dwie okoliczności, to znaczy szereg innych wydarzeń, które przyćmią takie czy inne spotkania młodych. A przypomnę, że Kampus Polska to spotkanie ponad 1000 ludzi w samym Garbowie, tylko ode mnie tutaj 15 kilometrów stąd. Przez 5 dni młodzi ludzie pod namiotami byli na spotkaniach młodych archidiecezji lubelskiej. Też przez 5 dni debatowali, dyskutowali, śpiewali, bawili się i jakoś nic temu nie stoi na przeszkodzie.
Ale...
<laughs> Więc i może być następna Przystań Polska, następny Kampus Polska, następny Smal, tylko w odpowiednim czasie.
Okej.
Dzisiaj nie jest czas w moim przekonaniu tego typu rzeczy. Jeśli taka będzie decyzja władz Prawa i Sprawiedliwości, to ja ją rozumiem właśnie z tych dwóch powodów. Zablokowanie konta Prawa i Sprawiedliwości, no i dużo poważniejsze sprawy, do których trzeba negować bardzo silnie, stąd manifestacja za tydzień w sobotę.
No tylko że te 1000 osób to jest creme de la creme tego środowiska, bo tam trzeba...
Ile, ile?
No te 1000 osób to jest elita, to są ci, którzy się dostają na Kampus Polska, jeżeli dobrze rozumiem, bo tam trzeba się dostać, trzeba wysłać zgłoszenie i nie wszyscy są przyjmowani.
Ale czyja? Ale czyja? Ale czyja elita?
No elita młodzieżówki Koalicji Obywatelskiej, no chyba tak.
Matko. To niech sobie, panie redaktorze, Trzaskowski znajdzie większy plac na Stadionie Narodowym na przykład, to przyjmie na przykład 100 tysięcy, tylko jakoś mu chyba nie przyjedzie.
No w Kortowie też chyba się parędziesiąt tysięcy może zmieścić.
Tylko pod Garbów z połowy województwa lubelskiego przy finansowaniu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego przyjechało 1000 młodych ludzi na 5 dni. To nie jest wielkie przedsięwzięcie. Gdyby chcieli mieć więcej ludzi, to by ich mieli, tylko po prostu ich nie mają. No.
Panie profesorze, to chciałem jeszcze zapytać o zmiany szykowane w statucie Prawa i Sprawiedliwości, bo jak rozumiem, te zmiany mają się dokonać w perspektywie najbliższych tygodni. Czy ten nowy statut jest już gotowy, czy wiadomo, jak będą wyglądały nowe władze partii, jeżeli chodzi o tę formułę zarządu partii i Rady Nadzorczej, bo tak mniej więcej to ma, jak rozumiem, wyglądać. Ten zarząd to zdecydowanie młodsi ludzie, to pokolenie 40-latków przede wszystkim chyba, tak?
Nie wiem, <clears throat> panie redaktorze, wiem to, co pan słyszy w prasie. Dochodzą do mnie jakieś przekazy od moich kolegów starszych, którzy są w ścisłych władzach Prawa i Sprawiedliwości. Wiem, że planowane są zmiany, które miałyby uefektywnić zarządzanie partii, zwłaszcza w tym trudnym czasie. I mam nadzieję, że one nastąpią, bo rzeczywiście w moim przekonaniu przypływ świeżej krwi do ścisłych władz Prawa i Sprawiedliwości, a jest tych młodych posłów bardzo doświadczonych już jednocześnie i stanowiskami, które pełnili, i wykształceniem, które mają. Mówię tutaj o posłach takich jak Zbyszek Bogucki, jak Paweł Jabłoński, jak wielu innych, którzy siedzą dzisiaj w ostatnich rzędach czy przedostatnich rzędach w Sejmie. Tak zresztą są nazywani ostatnim rzędem tych posłów, czy pani Katarzyna Sójka, czy pan Andrzej Śliwka. Teraz mógłbym wymieniać jeszcze następne 30 osób, natomiast jest tej młodzieży, powiedzmy stosunkowej młodzieży w Prawie i Sprawiedliwości mnóstwo. Oni dzisiaj stanowią o partii Prawo i Sprawiedliwość w mediach publicznych, w mediach ogólnopolskich. Oni reprezentują nasze zdanie i oni powinni dzisiaj wejść do ścisłego kierownictwa i mam nadzieję, że to nastąpi pod koniec tego miesiąca bądź na początku przyszłego.
Siebie pan profesor nie wymienił, ale pan jest wśród tych osób, które mają najbardziej awansować po tych zmianach.
Ja nie wiem, gdzie się umieścić, czy w pokoleniu starszych. Nie wiem, czy ja jestem starszy, czy młodszy, czy młodszo-starszy i nie wiadomo, czy się załapię w związku z tym.
Nie no, chyba, panie profesorze, ale tylko pan, jak rozumiem, też do tego zarządu, nie do Rady Nadzorczej, trzymając się tej biznesowej terminologii.
Powiem panu redaktorowi i państwu naprawdę szczerze, bo nie mam tutaj powodu, żeby państwa oszukiwać. Ja naprawdę świetnie się czuję ze swoim stanowiskiem szefa zarządu Wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości w województwie lubelskim. To jest jeden z 16 tego rodzaju przewodniczących. Jeśli miałbym dalej prowadzić te struktury, to byłbym bardzo zaszczycony. To jest rzecz, którą robię od nieco ponad roku, nawet nie roku, 10 miesięcy, czy nawet 9 miesięcy, z dużymi sukcesami, bo mamy sukcesy w wyborach chociażby samorządowych w województwie lubelskim. Świetnie mi się to, świetnie to robię, świetnie mi to wychodzi, nie świetnie to robię, ale efekty są bardzo dobre. I to jest szczyt moich ambicji. A co innego mi partia będzie kazała robić, to zobaczymy. Na razie mówię o tych, których ja bym widział w zarządzie czy w ścisłych władzach Prawa i Sprawiedliwości. Wymieniłem tylko kilkoro z nich. Naprawdę jest dużo młodzieży, która może dzisiaj przejmować współodpowiedzialność za zarządzanie partią, bo jestem przekonany również, że prezesem Prawa i Sprawiedliwości pozostanie Jarosław Kaczyński, który jest w bardzo dobrej formie i politycznej, i fizycznej.
Ale trochę jednak prezesem może nie usuniętym w cień, ale prezesem, który zrobił krok do tyłu po tych zmianach.
Być może, no ja nie wiem, jakie są zamiary pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, ale wydaje się z tego, co czytam też w prasie, tak jak i pan redaktor, i z tego, co dochodzi do mnie od moich starszych kolegów, że rzeczywiście to wpuszczenie świeżej krwi do zarządzania Prawem i Sprawiedliwością na tym między innymi miałoby polegać, że no powstałaby coś w rodzaju właśnie takiej Rady Nadzorczej Prawa i Sprawiedliwości, a ten zarząd, powiedzmy, który na bieżąco codziennie decyduje o rzeczach mniejszej wagi, ale takich też dużej wagi, ale też takich powiedzmy przyziemnych, jak to w zarządzie każdej korporacji, organizacji czy firmy jest, składałby się już z tych młodszych. Być może tak będzie, oby tak było, ja kibicuję tego rodzaju pomysłom i takim zmianom.
Ale kibicuje pan takim zmianom, które prowadzą też do takiego wniosku mniej prezesa w bieżącym zarządzaniu partią, mniej prezesa Kaczyńskiego? To może być dobre dla Prawa i Sprawiedliwości?
Ja bym to nazwał nie mniej prezesa, tylko więcej ludzi, którzy prezesowi mogli realnie pomóc nowym spojrzeniem na partię.
Panie profesorze, to jeszcze jedna rzecz na koniec naszej rozmowy. No, w koalicji rządzącej napięcia mniejsze, większe. W każdym razie, jeżeli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe, to zdaje się, że tam na linii ludowcy Koalicja Obywatelska najwięcej tych problemów jest. Czy pana zdaniem PSL to potencjalny koalicjant Prawa i Sprawiedliwości jeszcze w 10. kadencji Sejmu? To może mieć miejsce takie przetasowanie w obrębie tego, co już mamy w Sejmie. Bierze pan profesor to pod uwagę?
Ja bym powiedział więcej, może pan redaktora zaskoczy, ale ja nie biorę pod uwagę PSL jako PSL-u. Ja biorę pod uwagę też nie tylko PSL, <clears throat> tylko biorę pod uwagę przynajmniej część posłów PSL-u i przynajmniej część posłów Platformy Obywatelskiej. Naprawdę są i tacy, którzy już patrzą na to, co się dzieje bardzo krzywo i widzą, co się dzieje zaledwie po 9 miesiącach. Więc ja bym nie
Ale mówią to panu profesorowi? Takie rozmowy się odbywają?
przesądzał, tak jest, nie przesądzałbym, kuluarowo oczywiście, nie przesądzałbym tego, co się będzie działo w ciągu następnych 3 lat, czy ponad 3 lat. Jestem przekonany, że ta koalicja tak czy inaczej do końca kadencji nie potrwa. A kto będzie rządził w miejsce tej koalicji, to naprawdę nie musi być tylko PSL, Konfederacja i Prawo i Sprawiedliwość. To może być nawet część PSL-u, Konfederacja i Prawo i Sprawiedliwość, PSL, część Konfederacji, Prawo i Sprawiedliwość, a z uzupełnieniem jakiejś części Platformy Obywatelskiej, która naprawdę ma wielu ciekawych posłów, którzy patrzą z boku na to wszystko i przecierają oczy ze zdumienia, że tak można rzeczywiście krajem zawiadywać. Nie będę oczywiście zdradzał nazwisk, bo to jest bez sensu, żebyśmy teraz zdradzali to, ale tak to jest, panie redaktorze, naprawdę.
Ale panie profesorze, ale z ręką na sercu pan powie, że to nie jest blef? Ale to nie jest blef. Pan powie z ręką na sercu, są tacy posłowie Platformy, którzy mówią, że gotowi byliby współpracować z PiS-em?
Z ręką na serduchu powiem panu, że naprawdę jest sporo posłów Platformy, którym się nie podoba Sposób działania Tuska, nie podoba się.
No i co panu mówią wtedy? Co panu mówią?
Nie podoba się sposób zarządzania państwem, nie podoba się agresja i brak i łamanie podstawowych standardów prawa, nie podoba się choćby takie rzeczy jak wchodzenie do Bąkiewicza Roberta rano o 6 bez żadnego powodu, nie podoba się zachowanie Giertycha, który unika współpracy z prokuratorą, a któremu stawia się zarzuty 72 milionów przywłaszczenia środków finansowych. Naprawdę są tam też przyzwoici ludzie. Może nie ma ich wielu, ale wystarczająco do tego, żeby w perspektywie czasu stworzyć z nimi jakąś koalicję. Jeśli ta koalicja, która dzisiaj rządzi, nie dotrwa do końca, a na pewno nie dotrwa do końca. No jeśli Tusk nawet nie jedzie do Karpacza tylko dlatego, że Kosiniak dostał nagrodę, to wiecie państwo, no, napięcia są tam przepotężne. A wywrotka jest możliwa naprawdę bardzo szybko. Jestem przekonany, że taka wywrotka może nastąpić bezpośrednio po wygranych przez kandydata prawicy wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
A mówił to Przemysław Czarnek, dzisiejszy gość Sedna Sprawy. Dziękuję panu profesorowi za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się państwu.
Dobrego dnia panu profesorowi i państwu życzę. I dużo zdrowia oczywiście. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.